Hej, hej, witam serdecznie w kolejnym rozkładzie na kanale. Bardzo mi miło, że tu jesteś. Dzisiaj sprawdzimy sobie, co u Ciebie w najbliższym czasie, czego możesz się spodziewać, co już widać w energii, ale jeszcze nie widać na oczy, także myślę, że warto posłuchać. Będzie o finansach, o miłości oczywiście, o relacjach, także zobaczymy sobie, jaka to energia wokół Ciebie i czego możesz się spodziewać w kolejnych kilku tygodniach. Czytanie jest bezterminowe, ale zazwyczaj manifestuje się właśnie w kilka tygodni, maksymalnie miesięcy, także zapraszam, spójrzmy, co u Ciebie w najbliższym czasie. I zaczynamy od karty świata, to jest karta na pozycji pierwszej w kontekście energii, z którą wchodzisz w ten nadchodzący czas. To jest bardzo ważna kwestia i tutaj świat to jest o tyle ciekawa karta, że jest to oczywiście zakończenie cyklu oraz również początek nowego cyklu. To jest symbol finalizacji, symbol pełni. To jest karta, która nie pojawia się w chaosie ani w środku procesu. Ona przychodzi, gdy coś już się dopełniło, a ty przeszłaś przez lekcję, której miałaś się nauczyć. Możliwe, że właśnie zakończyłaś jakiś trudny etap życia, czy to pracę, czy relacje, czy jakiś wewnętrzny proces. Może coś po prostu kliknęło w tobie i masz już świadomość, że pewne rzeczy nie wrócą. I cieszysz się z tego. Bardzo dobrze. Nie ma tu żalu, tylko jest poczucie, że z czymś jesteś na czysto, że czegoś się nauczyłaś i teraz jesteś o te doświadczenie mądrzejsza, być może w pewien sposób, że tak powiem, poharatana po tej wojnie czy po tej walce, ale jednak z tym doświadczeniem idziesz dalej i nie łamiesz się. Twoja energia jest teraz otwarta, dojrzała, pełna potencjału. To jest karta świadomości własnej wartości, poczucia spełnienia, nawet jeśli w praktyce jeszcze czegoś brakuje, to wewnętrznie jesteś już gotowa, żeby sięgnąć po coś większego. Co więcej, no, ta karta czasami mówi o potrzebie wyjścia poza dotychczasowe ramy, czyli może pojawić się potrzeba wyjazdu, ekspansji, kontaktu z kimś lub czymś z zewnątrz, na przykład zagranica, jakieś inne środowisko, nowe środowisko zawodowe lub towarzyskie. Także jeśli myślisz o zmianie pracy, to być może jest to jakiś tam moment, w którym warto o tym szczególnie pomyśleć, coś zrobić w tym kierunku. To jest karta osoby, która zaakceptowała to, co było i nie zamierza oglądać się za siebie. Czyli być może jesteś właśnie w takim miejscu, gdzie czujesz, że nic już nie musisz udowadniać komuś, sobie, ale też światu. I twoje podejście do życia w tym momencie jest spójne, zintegrowane. To oznacza również, że nadchodzący czas Może przynieść nagrody za wcześniejszy trud, czyli zasłużone efekty. Na poziomie codzienności karta Świat może przynieść kontakty międzynarodowe, jakieś ważne decyzje, czy to przeprowadzce, może jakiś awans w pracy, generalnie zakończenie jakiegoś cyklu edukacyjnego lub zawodowego, a także świadome zakończenie relacji. Może się również pojawić osoba z daleka, która wniesie coś ważnego do twojego życia. Być może już się pojawiła, a to jest jeden znak, jedyne potwierdzenie, że jest to ktoś warty twojej uwagi. Także wchodzisz w najbliższy czas jako ktoś, kto zamknął stare drzwi i teraz stoi gotowy, by otworzyć nowe. I to jest fajne podejście, takie otwarte, ale zarazem jakby po tym, co było, że tak powiem, nauczone doświadczeniem, żeby pewne rzeczy gdzieś tam omijać szerokim łukiem. Być może właśnie po jakiejś relacji jesteś, która, która gdzieś tam się zakończyła i albo już się kończy i teraz już wiesz, że no drugi raz byś tego nie podjęła, więc wiesz, czego unikać. Kiedy ktoś pokazuje jakieś znaki, to ty wiesz, jak to czytać. Bardzo, bardzo dobrze. Piątka pentakli na pozycji drugiej, czyli przechodzimy do spraw zawodowych. O miłości, o relacjach będzie później. Najpierw sprawdźmy sobie, co jeżeli chodzi o finanse i zawód. No i tutaj ciekawie, bo piątka pentakli to jest karta, która często niesie ciężar, niepewność, taki generalny brak. I tak ta karta nie owija w bawełnę, bo mówi o, mówi brutalnie o tym, co boli w materii. Czy to pieniądzach, czy to pracy, czy stabilności, ale też pokazuje, gdzie jesteś najbardziej gotowa coś odzyskać. Właśnie dlatego, że straciłaś albo zostałaś pozostawiona pod ścianą. Kiedy pojawia się piątka pentakli, to często mówi, jest trudno i ty o tym wiesz. Może teraz znajdujesz się w momencie, gdy czujesz się finansowo ograniczona, może coś się posypało zawodowo, może jest przestój, brak wpływów, zaległości, wypalenie albo po prostu lęk o przyszłość, o to, co będzie. I to jest karta osoby, która stoi na zimnym wietrze, tak, na zewnątrz, patrzy przez szybę na ciepłe światło, ale z jakiegoś powodu nie może lub nie chce do niego wejść. Te powody oczywiście mogą być ciężkie, tak? To, to nie znaczy, że one są łatwe. To może być jakiś lęk, jakaś po prostu taka przeczucie złe, czy coś takiego, co sprawia, że po prostu nie chcemy w to, w to iść i, i być może słusznie, ale jednak tutaj nam ta karta podpowiada, że być może niekoniecznie to jest dobra decyzja.
Co więcej, to jest też energia izolacji zawodowej, czyli być może nie masz teraz z kim się podzielić odpowiedzialnością, może czujesz, że musisz radzić sobie sama, być może masz poczucie, że świat cię zostawił z problemami, z którymi nie do końca wiesz, co w tym momencie zrobić. Ta karta często pokazuje, że trzymasz się resztek sił, ale cały czas walczysz, chociaż psychicznie może być bardzo wyczerpująco. Więc takie możliwe znaczenia tej karty to jest przede wszystkim to, że sprawy finansowe idą w dół. Trzeba zacisnąć pasa lub coś się niespodziewanie wysypuje. Utrata pracy, klienta, e, również źródła dochodu. E, może tu pojawić się taki e, strach przed niedostatkiem. Nawet jeśli realnie nie ma tragedii, to wewnętrznie możesz czuć niepewność, osamotnienie, presję. E, to, co również to jest brak docenienia w pracy, nawet jeśli e, wiesz, dajesz e, więcej niż dostajesz, to czujesz się niewidzialna albo pomijana. E, czy to w kwestii premii, czy chociażby miłego słowa. E, więc taki ogólny, ogólny brak wsparcia się pojawia w kwestii zawodowej. E, I nieprzypadkowo na tej karcie, na tej karcie w klasycznym obrazku e, widać budynek z zapalonym światłem, bo pomoc jest blisko bardzo. Tylko trzeba odważyć się o nią poprosić lub ją przyjąć. Więc być może już ktoś w twojej okolicy jest, kto chce ci pomóc. Albo, albo gdzieś tam ty sama wiesz, co może ci pomóc. Co jest tą pomocną e, dłonią, czy kołem ratunkowym w tym, w tej sytuacji. Być może zmiana pracy, być może zmiana otoczenia. E, no, ty wiesz najlepiej to, natomiast wydaje się, że gdzieś tam już na horyzoncie jawi się coś, co jest wybawieniem z tej sytuacji, z tej pułapki. Natomiast przede wszystkim jest to też przejściowe, nie? Więc mimo tego, że jest to zła karta w kontekście zawodu i finansów, to, to jest to przejściowa karta. I, i nawet jeśli czuję, że teraz jest ciężko, to myślę, że tutaj e, no, będzie lepiej. No, trochę może tak, wiesz, e, takie głupie, pozytywne myślenie, ale nie w tym rzecz, bo tutaj po prostu odczuwam, że z tego miejsca może być raczej już lepiej niż gorzej. Tak to e, określam tutaj w tej sytuacji. Także mam nadzieję, że to jest w miarę zrozumiałe. Na pozycji trzeciej mamy czwórkę kielichów. To jest karta, która pojawia się w kontekście tego, w kontekście relacji i ludzi wokół ciebie. Czwórka kielichów, bardzo znacząca karta, kiedy pytamy o otoczenie, bo mówi nie tylko o, o tym, jakie relacje cię otaczają, ale też jak ty e, czujesz się w tych relacjach. Oczywiście energetycznie.
E, I tutaj jedna z tych kart, które pokazują, że człowiek odwraca się od świata. Nie dlatego, że chce być sam, tylko dlatego, że nie znajduje w innych tego, czego potrzebuje. Możliwe, że w ostatnim czasie zainwestowałeś dużo w relacje, czy to rodzinne, czy przyjacielskie, czy towarzyskie, a teraz jesteś rozczarowana. Może czujesz, że wszystko jest płytkie, powierzchowne, a ty potrzebujesz czegoś prawdziwego, głębokiego, ale nikt nie ma, e, nikt nie może ci tego dać w tym momencie. Tak jakby czujesz, że oni są za słabi dla ciebie. Być może jesteś już zmęczona pewnym powtarzającym się schematem w relacjach. Na przykład ty dajesz, inni biorą. Ty liczysz, inni zapominają. E, być może jest u ciebie taka niechęć do rozmów, do spotkań, do nowych znajomości. E, możesz nawet nie zauważać okazji, które pojawiają się na horyzoncie, bo twoje serce jest zgaszone. Nie z powodu jakiegoś wielkiego dramatu, tylko przez takie systematyczne, wiesz, nagromadzenie się rozczarowań, powtarzających się rozczarowań. E, więc ludzie wokół ciebie mogą, e, znaczy tak, ludzie mogą być wokół ciebie, ale nie z tobą. Może są fizycznie, może są w pracy, w rodzinie, e, może nawet dzwonią, piszą, ale jakby czujesz pustkę przy tym, bo to nie są do końca prawdziwe, wspierające szczere więzi. Być może niektóre relacje powinny już dawno zostać zakończone, ale ty je utrzymujesz z pewnego przyzwyczajenia albo z lęku przed samotnością. A może już je zakończyłeś i teraz dopiero widzisz, jak niewiele tam było prawdy. To jest też czas, kiedy relacje z innymi schodzą na drugi plan, a relacja z samą sobą staje się kluczowa. Możesz mieć silne potrzeby emocjonalne, ale jednocześnie nie chcesz iść na kompromisy. I słusznie, ja to odbieram jako coś e, słusznego, bo jeśli nie ma partnera, który jest na równi, który daje tyle samo, co bierze, to po co rezygnować z siebie dla kogoś? Nie ma to sensu, bo to powoduje tylko większą frustrację i, i zupełnie nie w tym kierunku, e, którego oczekujemy, czyli generalnie szczęścia z tej relacji. A mamy tylko problem, więcej frustracji, właśnie tak jak powiedziałem, i no generalnie nic, nic dobrego z tego nie wychodzi. Mimo tego, że założenia są takie, że relacja powinna dawać raczej szczęście, czy takie, taką chociażby pozorną stabilność, bezpieczeństwo. To są te rzeczy, których raczej większość szuka w relacjach, prawda? Więc tutaj w tym, w tym wypadku faktycznie nie ma sensu rezygnować z siebie dla, dla kogoś, jeśli to nie jest relacja równa. I o tym też trochę szóstka pentakli, chociaż ona w kontekście tego pojawia się No miłość uczucia, miłość uczucia, więc powiedzmy, że kontynuując no, ten taki e, motyw e, relacji, e, w sferze uczuciowej nadchodzi czas do ciebie, w którym energia zacznie się wyrównywać. Czyli jeśli dotąd miałeś wrażenie, że jesteś jedyną osobą, która coś inwestuje, czy to uczuciowo, czy czasowo, czy energetycznie, to teraz możesz spotkać się z reakcją zwrotną. To może być czyjś gest, wiadomość, propozycja spotkania, wsparcia, coś, co pokazuje, ja też chcę. To nie jest górnolotne kocham cię, ale konkret. Czyjś czas, troska i przede wszystkim zainteresowanie twoją osobą. Szóstka pentakli to nie są romantyczne uniesienia. To jest gest, który coś znaczy. Więc być może na horyzoncie jest ktoś, kto generalnie zacznie traktować cię bardziej poważnie, z szacunkiem, którego wcześniej brakowało. Może pojawi się osoba, która okaże się stabilna emocjonalnie, bez gierek, bez komplikacji, a druga, znaczy, przepraszam, a, a może ty sama, to jest taka druga strona tej karty, może ty sama przestajesz rozdawać uczucia na oślep i wymagasz, żeby druga strona też się angażowała, a nie tylko udawała. To jest też być może, może związane z tym, co zerwałaś, z tym, co odpuściłaś, gdzie nie było jasności. Dla niektórych ta karta zwiastuje spotkanie i to spotkanie z kimś, kto ma dobre intencje i czyste, takie no generalnie ciepłe intencje. Być może ktoś z przeszłości wraca z nową jakością. Dla innych to jest sygnał, że coś w obecnej relacji może się uzdrowić, pod warunkiem, że obie strony chcą się spotkać na równych zasadach. Z tym, że w tym rozkładzie wcześniej mieliśmy zakończenie cyklu i gdzieś tutaj orbitowaliśmy wokół tego, że w relacjach jest czas na, na regenerację, czas na, że tak powiem, zakończenie tego, co złe. Więc być może raczej jesteś w pozycji, w której coś kończysz, a to by wskazywało, że tak naprawdę długo nie musisz czekać, a coś pojawi się na horyzoncie nowego. Z tym, że faktycznie tutaj potrzeba jest regeneracji, tak? Czyli e, jeśli faktycznie jesteś po przebytej relacji, kończysz ją, tak jak ten e, karta świata mówi, to warto o siebie zadbać. E, wiesz, jakieś tam spa, coś dobrego dla ciała, coś dobrego dla duszy, e, to zawsze warto, ale szczególnie po takim czasie, no bo wiadomo, że e, jak idziemy po wojnie, to, to szczególnie potrzebujemy tego masażysty, <laughs> że tak powiem, e, w przenośni oczywiście. E, także no, jest to czas, w którym e, skupienie się na sobie będzie ważne, natomiast to, co przyjdzie, będzie, że tak powiem, sam z siebie w tym wypadku. Czyli nie musisz szukać raczej w tym momencie. E, to będzie nowa relacja.
Natomiast to faktycznie nie musi być ktoś nowy, czyli być może nowa jakość kogoś starego. Nie wiem, jak to potraktujesz, jak, jak to gdzieś tam, wiesz, postrzegasz swoje stare znajomości, ale być może to będzie ktoś, kogo się nie spodziewasz, więc nie ma co od razu się zamykać, bo może to będzie coś fajnego. Szczególnie, że intencje są całkiem e, fajne i to nie tak, że wiesz, takie na pokaz fajne, że, e, że tylko udawanie, ale energia jest taka pozytywna, nie? W tym sensie, że będzie więcej, e, że tak powiem, sprawiedliwości w tej relacji, co zawsze jest dobre. E, I sprawiedliwość na pozycji piątej, tutaj e, w kontekście tego, co cię zaskoczy, co będzie nieoczekiwane. I tutaj mocne uderzenie w samo sedno, jak taka zimna, jasna prawda, która nie pyta, czy jesteś gotowa. To nie jest zaskoczenie w stylu kwiaty pod drzwiami od kogoś, od wielbiciela. To jest bardziej zaskoczenie typu rzeczy wychodzą na jaw. Ktoś ponosi konsekwencje. Coś wraca, żeby zostało rozliczone, więc ciekawe, czy nie ta osoba przypadkiem. Może to jest ktoś, kto faktycznie ma z tobą jakąś, wiesz, dramę. Coś, co nie zostało do końca rozwiązane. Coś, co się gdzieś tam pomiędzy wami posypało, było źle i, i poleciały, poleciały strzały mocne, a teraz to wraca. Chyba jedno z, naj, z najcenniejszych zaskoczeń, co prawda trzeba będzie trochę jeszcze powalczyć o to, ale jednak fajnie, bo być może wyjaśnić jakąś kwestię, która była dla ciebie ciężka, czy niewyjaśniona właśnie. Więc spodziewaj się, że w najbliższym czasie może dojść do wydarzenia, w którym dojdzie prawda do głosu, że tak powiem. Czy to w relacjach, czy w pracy, czy w sprawach rodzinnych, czy formalnych. Coś, co było ukrywane, wyciszane, niezałatwione, nagle staje się takim centrum i wymaga reakcji. Więc no jakaś taka rozmowa, która rozbija iluzję, może informacja, która zmienia twoje spojrzenie na osobę lub sytuację, czy też konsekwencja, którą poniesie ktoś, kto myślał, że mu się upiecze. Być może też ty podejmiesz decyzję, która przetnie coś raz na zawsze. Zimno, twardo, ale sprawiedliwie. Bez emocjonalnych ceregieli w stylu e, po prostu dość tego. Koniec. E, także być może pojawi się jakaś sprawa formalna, jakaś sprawa sądowa, umowa, e, rozliczenie, dokumenty, testament, spadek, urzędowe sprawy, może jakiś rozwód. Cokolwiek, co wymaga jasnej decyzji, podpisu, werdyktu e, i to może cię zaskoczyć, ale prawdopodobnie przyniesie ulgę, więc raczej spodziewam się dobrego werdyktu w tej kwestii, jeśli to będzie faktycznie coś bardzo takiego formalnego. Także generalnie pozytywna karta w tym miejscu, bardzo pozytywna nawet, powiedziałbym.
Sprawiedliwość też, tak myślę sobie tutaj jeszcze, mówi o tym, że żeby patrzeć na to, co inni okazują, bo być może ktoś zdejmie maskę. Ktoś pokaże, jak jest naprawdę. Więc być może ktoś, kogo uważałaś za uczciwego, okaże się wyrachowany. Albo odwrotnie, ktoś, kogo skreśliłaś, pokaże ci, że ma jednak kręgosłup. Więc może cię zaskoczyć twoja własna reakcja, że potrafisz być zimna, bezlitosna, nieustępliwa, tam gdzie dawniej bywałaś pełna wyrozumiałości. Bo teraz masz dość kompromisów, które są kosztem twojego spokoju. To jest to, o czym mówiłem wcześniej. Nie możemy iść w coś kosztem swojego spokoju. To jest zasada numer jeden. Eee, więc, no właśnie. Generalnie dobra karta, powiedziałbym. Bardzo dobra karta. W międzyczasie, jeśli czujesz, że ten rozkład jakoś z tobą rezonuje, być może masz jakieś konkretne pytanie odnośnie twojej relacji czy sytuacji zawodowej, coś w twoim życiu jest niepewne, niejasne, to zapraszam cię na prywatny rozkład na stronie duchowy kierunek kropka p l, link również w opisie. Tam możesz zadać swoje pytanie i otrzymać odpowiedź, która myślę, że będzie e, no, bardziej indywidualna, bardziej prywatna i skierowana do ciebie. Także jeśli masz jakieś niejasność, to jakąś niejasność, to zapraszam duchowy kierunek kropka p l, e, link w opisie, a tymczasem e, wracajmy do naszego rozkładu, bo mam jeszcze kawałek przed nami, a, a fajnie się to zaczyna trochę kreować, więc być może coś tu jeszcze się e, ciekawego pokażę. E, Dziewiątka miecz na pozycji szóstej, to jest karta w kontekście twojej siły i to jest, wow, jakie ciekawe, nie? Bo dziewiątka mieczy, karta z reguły bezsenności, tak, nieprzespanych nocy, lęków, no ale właśnie, pokazuje się jako twój zasób. I dokładnie tak, bo tu nie chodzi o to, że cierpienie ma cię zniszczyć. Ono ma ci pokazać, gdzie leży twoja prawdziwa siła. I ta karta mówi, że twoją mocą jest to, że przeszłaś przez piekło, że widzisz wszystko, czego boisz się najbardziej i mimo to dalej stoisz na nogach. Ta karta nie udaje, że wszystko jest dobrze. To jest karta świadomości lęku, żalu, bólu i jednocześnie pokazująca, patrz, jesteś tutaj i nadal żyjesz, nadal działasz. To jest potężne, bo siła nie polega na tym, że nie boisz się niczego, bo to jest wtedy głupota, to jest wtedy naiwność. Tylko siła polega na tym, że idziesz dalej mimo wszystko. I ty to masz, to jest twój kapitał. Jesteś osobą, która widziała ciemne strony życia, własne rozczarowania, winy, błędy i nie zwariowała, nie uciekła. A to znaczy, że nikt i nic już cię nie zatrzyma.
Bo nie da się szantażować kogoś, kto już wszystko o sobie wie i przeżył swoje najgorsze noce. Możliwe, że w najbliższym czasie no właśnie to, co wydaje się twoją słabością, czyli jakieś tam lęki, przeczucia, świadomość, jakieś prawdy, które inni nie chcą widzieć, okaże się twoim orężem. To ty będziesz tą osobą, która powie, ja już to wiem, ja już przez to przeszłam, teraz mogę decydować, a inni będą w szoku. Ty będziesz spokojna. Ta karta daje bezlitosną jasność umysłu. Wiesz, co może, co się może stać, widzisz, co działa, a co nie i nie masz już złudzeń i to czyni cię wolną. Także no, niesamowita siła, powiem szczerze. W tym wypadku dziewiątka mieczy to jest karta, która chyba jest najsilniejsza w kontekście właśnie twoich zasobów, tak naprawdę. Ciekawe, bo no, karta lęku, prawda? Karta bezsenności, ale w tym wypadku jakże silna. Niesamowita aż dla mnie to jest. Także, także naprawdę fajnie. Rycerz Pentakli na pozycji siódmej to jest karta, która pojawia się na pozycji e, takiego kontekstu emocjonalnego, czyli twoje emocje i stan psychiczny w tym nadchodzącym czasie. I tutaj e, rycerz Pentakli po dziewiątce mieczy, która pokazuje przeszłe lub jeszcze lekko aktywne stany lękowe, zmartwianie się czy psychiczny rozpad, rycerz Pentakli mówi: wstaję, może jeszcze trochę się trzęsę, ale idę do przodu. Powoli, ale stabilnie. I to jest karta, która daje wewnętrzną dyscyplinę. Już nie reagujesz impulsywnie, już nie rzucasz się między euforią a rozpaczą, już trzymasz rytm. Jakbyś mówiła sobie krok po kroku, każdego dnia e, po kawałku, wyprowadzę się z tego bagna. Sama. Twoja emocjonalna siła będzie polegała na tym, że nie pozwolisz e, się przewrócić pierwszemu wichrowi. Nawet jeśli coś się zawali, to ty to pozbierasz, nie dramatycznie, nie heroicznie, tylko normalnie, konkretnie, tak jak się żyje. I to jest świetna karta dla osób, które mają dość bycia dramatycznymi i zaczynają żyć dla siebie, a nie dla wrażeń, oczekiwań czy ocen kogoś z zewnątrz, kto nas w ogóle już nie obchodzi. Więc ten rycerz Pentakli, on nie robi fajerwerków, ale buduje coś, co przede wszystkim się nie rozpadnie. Na pozycji ósmej w tym rozkładzie Hierofant i karta to jest w kontekście głównej lekcji lub procesu w tym czasie, którego możesz się spodziewać. I tutaj Hierofant yy, Hmm, no to pokazuje, że to generalnie nie jest etap e, zmian. To jest przede wszystkim inicjacja. Ten czas uczy cię prawdy o sobie, ale nie takiej, którą, e, wiesz, można gdzieś tam poczytać w książkach. E, to nie jest wiedza, to jest mądrość. Mądrość wyciągnięta z krwi i potu. Hierofant pokazuje, że życie stawia cię teraz w sytuacjach, które mają cię czegoś nauczyć o twoich wartościach, o granicach, o zasadach i przekonaniach. Może musisz w końcu wybrać, czy gram w czyjeś reguły, czy tworzę swoje własne, czy podlegam czyjemuś osądowi, czy sama siebie uznaję. Więc to nie jest pobudka na Bali, to jest przebudzenie w kuchni o trzeciej nad ranem, kiedy nie możesz spać, bo czujesz, że już dłużej nie możesz żyć tak, jak było. To jest moment, kiedy odruchowo sięgasz po stare schematy, ale zatrzymujesz się i mówisz nie, już nie. Więc to jest czas, kiedy definiujesz siebie od nowa. I na końcu dziewiątka buław, która na pozycji dziewiątej również pojawia się, to jest karta, która w kontekście rezultatu tego nadchodzącego, nadchodzącego czasu mówi jedno. Jestem zmęczona, poobijana, może nie ufam już tak jak kiedyś, ale dalej stoję i nie dam się złamać. To jest karta ostatniego bastionu, obrony tego, co zbudowałeś sobie. Więc bardzo głęboki rozkład, bardzo mocny rozkład i generalnie myślę, że pozytywny. Myślę, że bardzo pozytywny nawet. W kontekście zawodowym może być trochę ciężko teraz, ale jest światełko w tunelu. Ja to postrzegam jako coś, co wyklaruje się. W kontekście relacyjnym myślę, że tutaj jest neutralnie w kierunku dobrego. Także myślę, że fajny rozkład. Dziękuję Ci serdecznie za wytrwanie do końca, bardzo mi miło. Pamiętaj, że jeśli chcesz podzielić się jakąś myślą swoją, to zachęcam do komentarzy. No i oczywiście, jeśli masz ochotę na prywatny rozkład, na rozszerzenie Twojej sytuacji, e, sprawdzenie, co konkretnie w Twojej indywidualnej sprawie dzieje się energetycznie, to zapraszam na duchowy kierunek kropka p l, link również w opisie. Tymczasem dziękuję i życzę wspaniałego dnia czy też wieczoru. Do usłyszenia. Hej!